Dzień dobry, dziś w Telewizyjnym Centrum Kultury będę zachęcać Państwa do międzypokoleniowego obcowania ze sztuką współczesną. Sprawdzę, czy muzyka folkowa ma jeszcze siłę oddziaływania. Na koniec zaproszę na Bydgoski Festiwal Operowy. On rozpoczyna się dopiero w kwietniu, ale kto chce zdobyć bilety, musi pomyśleć o tym już teraz. Anna Kola zajmuje się grafiką, witrażem, szkłem artystycznym i fotografią. Brała udział w ponad stu wystawach w kraju i za granicą. Miała kilkanaście prezentacji indywidualnych. Ta w B W A w Bydgoszczy jest kolejną, w której Kola pokazuje swoją fascynację naturą. Dzięki tej więzi powstają kompozycje o wyjątkowo osobistym przekazie. Jeszcze piękniej wyglądają na żywo w galerii.
Wyjęte z pejzażu przede wszystkim dlatego, że inspiracją był pejzaż. Na wystawie jest dużo obiektów, które zostały dosłownie zabrane z pewnych miejsc, odrobinę przetworzone, uzupełnione o szklaną materię, często sfotografowane, zinterpretowane właśnie fotograficznie i pojawiły się, wróciły z powrotem. Bardzo lubię taką naturalność i prostotę, czyli zachwyca mnie takie naturalne, prawdziwe, surowe drewno z szorstkością, z tym wszystkim, co się, co się na jego powierzchni dzieje. Naturalny, prawdziwy kamień, ale też w fotografii szukam takich sposobów przetworzenia tej rzeczywistości, czy zarejestrowania tej rzeczywistości, którą oglądam, które są, wydaje mi się, dosyć naturalne, a czasem nawet opierające się o przypadek, czyli na przykład stosuję długie czasy ekspozycji, wielokrotną ekspozycję albo ruch aparatu w trakcie ekspozycji. Wszystko po to, żeby skupić się na estetyce błędu.
Czas teraz na zapowiedź nowego cyklu warsztatów przygotowanych przez młodych kuratorów Galerii Miejskiej B W A.
Zapraszamy wszystkich Państwa do Galerii Miejskiej B W A na cykl nowych warsztatów. Ja robię dla seniorów, a Ty, Agnieszko?
Ja chciałabym skierować naszą ofertę do dzieci. Zapraszam wszystkie dzieci i przedszkolne, i szkolne na warsztaty, które będą inspirowane sztuką współczesną. Chcemy trafić do dzieci ze sztuką współczesną, chcemy je zainspirować. Jest to świetna kopalnia pomysłów.
Chcemy im ją przybliżyć, opowiedzieć, pobawić się trochę i wytworzyć własne dzieła sztuki.
Świetnie, bardzo ciekawy temat. A powiedz, jak się zapisać?
Zapisać można się bardzo prosto, kierując do mnie zapytanie na maila albo pod numerem telefonu. A powiedz, Piotrek, jak będą wyglądać Twoje warsztaty?
No, nasze warsztaty będą w zasadzie podobne, ale będą różnić się troszkę od Twoich, ponieważ uczestnikami będą seniorzy. Do nich głównie kierujemy tematy, które dotyczą również sztuki współczesnej, ponieważ będziemy o niej rozmawiać, będziemy rozmawiać o współczesnych wydarzeniach, o wystawach.
Mhm.
Do udziału zaprosiliśmy wybitnych krytyków, znanych historyków sztuki i obserwatorów kultury współczesnej, którzy poprowadzą każdorazowo taki, taki warsztat.
A powiedz, jak do Ciebie można dotrzeć? Jak można się zapisać?
Do mnie będzie można na nasze warsztaty dotrzeć poprzez stronę internetową. Już wkrótce będą informacje na ten temat na stronie Galerii Miejskiej B W A oraz telefonicznie.
Mhm.
W Miejskim Centrum Kultury w Bydgoszczy trwa festiwal Etnisy. Jego pomysłodawczynią jest Dominika Kisorska, która już po raz czwarty udowadnia uczestnikom festiwalu, że muzyka ludowa nie poddaje się próbie czasu.
Jestem sobie starozina, nie mam nic. Tyle starych hałacisko, długi bzic. Kup się sobie karetę, będę woził kobiety i dzieci.
Z roku na rok widzę, że, te, że ten nurt taki folkowy, ludowy jest coraz bardziej korzenny, że wchodzimy coraz głębiej, badamy coraz mocniej tą kulturę ludową, nie wstydzimy się jej, pokazujemy ją, przetwarzamy. I myślę, że to jest bardzo fajne, bo okazuje się, że kultura polska jest wypełniona masą wpływów, że nie jest niejednorodna, że mamy dużo odniesień. Właściwie w tym roku każdy jest gwiazdą, mamy pięć zespołów. Wystąpi Dagadana, której długo nie było w Bydgoszczy, a która ma tutaj ogromną grupę odbiorców. Nagrała płytę Meridian sześćdziesiąt osiem, więc będzie prezentowała coś nowego. Będzie Adam Strug, pieśniarz, który, no, którego chyba nie muszę przedstawiać, to jest taka już ikona polskiej piosenki, muzyki ludowej. Będzie zespół Lautari, który pokaże nam muzykę ludową na jazzowo. Berioskele, czyli taki projekt prezentujący śpiew jidysz, kołysanki. To będzie bardzo takie, myślę, melancholijne i piękne. I Niewte, zupełna nowość, muzyka ludowa z nutą klubowego bitu. Nam też zależy na tym, żeby zapraszać badaczy, takich autentycznych ludzi zainteresowanych tą kulturą, żeby opowiadali o tym muzyką, opowiadali podczas warsztatów. Mamy warsztaty z, ze śpiewu białego, warsztaty dla dzieci właśnie z tych kołysanek jidysz. Mamy spacer dźwiękowy, będziemy poznawać Bydgoszcz od strony płci, pójdziemy w miejsca męskie, w miejsca kobiece, miejsca własne, stworzymy taką mapę dźwiękową z Rafałem Kołackim i Dariuszem Brzostkiem z Torunia.
Żeby im się jeść nie chciało, Postarzeju na stole.
Etnisy otworzyła wystawa Sofii Dziemidowicz, Białorusinki, która mieszka w Dolinie Dolnej Wisły. To są grafiki, które prezentujemy w foyer w M C K. Bardzo nostalgiczne, bardzo stylowe. Myślę, że warto przyjść zobaczyć, jak one tutaj <laughs> wspaniale wyglądają i jakie są opowiadające właśnie o tym jej, o tej jej, o tym jej przeszczepieniu z Białorusi tutaj do nas, do Doliny Dolnej Wisły.
Czas teraz na zapowiedź marcowego festiwalu Przeczytani. Jedyna okazja do spotkania z takimi sławami jak Magdalena Tuli, Marek Bieńczyk czy Mariusz Szczygieł. Festiwal w Miejskim Centrum Kultury rozpocznie się piętnastego marca i potrwa trzy dni. To jedyne przedsięwzięcie w skali kraju, które jest w całości programowane przez młodzież.
Prze, przeczytani trochę tak rzeczywiście jak przejedzeni, ale, ale przeczytani też dogłębnie, dogłębnie zapoznani z lekturą. Pomysł na festiwal jest bardzo, bardzo dobry i bardzo, bardzo wyjątkowy, ponieważ to jest jedyny festiwal, jaki ja znam, który robią młodzi ludzie w całości. Znaczy programują go, prowadzą spotkania, załatwiają sprawy organizacyjne, co te, też jest dla nich jakoś trudne i wdrażają się w taką trudną działkę animacyjną. Ale, ale przede wszystkim projektują i, i zapraszają gości i wybierają temat festiwalu. To jest niezmiernie ważne. W tym roku postanowili pytać o Polskę. Pytaj o Polskę i resztę świata, ale właśnie tę resztę świata w kontekście polskim. Autorzy są dobrani według klucza tematu całego festiwalu, czyli ci autorzy, którzy pisali o Polsce, których, dla których Polska była jakimś istotnym problemem, nie, niekoniecznie w całej twórczości, ale, ale przynajmniej w jej części, którzy wypowiadali się o Polsce w jakiś oryginalny sposób. Magdalena Tuli, Mariusz Szczygieł, Marek Bieńczyk, Jakub Ekier, jeden z pierwszych poetów tego przełomu po osiemdziesiątym dziewiątym. Jest Marek Krajewski, który tworzy specyficzny, ale jednak atlas Polski, atlas polskich miast w takiej kryminalnej konwencji. Jest w końcu Angelika Kuźniak, wybitna reporterka, ale też no i wspaniała biografistka, jak się cały czas okazuje. Także, także bardzo, bardzo gęsta i, i wybitna obsada festiwalu.
Zapowiada się mocny i oparty na znanych dziełach literackich program Bydgoskiego Festiwalu Operowego, który w tym roku rozpocznie się dwudziestego trzeciego kwietnia i potrwa aż do ósmego maja. Szczegóły wydarzenia zdradził dyrektor Bydgoskiej Opery Maciej Figas. Gospodarze przygotowują spektakl inauguracyjny, którym będzie Don Carlos Giuseppe Verdiego w reżyserii Włodzimierza Nurkowskiego. Pierwsze próby reżyserskie do spektaklu już trwają.
Próby reżyserskie zaczęły się dosłownie wczoraj. Muzyczne trwają już od, od kilku tygodni i mam nadzieję, że znajdą szczęśliwe zakończenie i uwieńczenie dwudziestego trzeciego kwietnia. Będzie dużo projekcji, mogę tyle tylko powiedzieć. Jest to pokazane w sposób symboliczny, ale w dużej mierze nawiązujący do, do epoki.
Poza bydgoskim przedstawieniem na festiwalu operowym gościć będzie między innymi zespół Teatru Wielkiego w Łodzi z operą Straszny Dwór w reżyserii Krystyny Jandy. Aktorka ma pojawić się w Bydgoszczy na spektaklu własnego pomysłu.
W kontekście tego, że Straszny Dwór co chwilę pojawia się jako premiera w którymś z te- polskich teatrów operowych. Ostatnio David Pountney zrobił taką realizację w Teatrze Wielkim z naszym Tadziem Szlenkierem jako, jako Stefanem. To uznaliśmy, że najwyższy czas, żeby pokazać to w ramach festiwalu. Tym bardziej, że nie zdradzę wielkiej tajemnicy, jeżeli powiem, że my powoli przymierzamy się do pokazania tego tytułu w nowej inscenizacji, bo tę naszą ostatnią oglądali jeszcze widzowie pierwszego Bydgoskiego Festiwalu Operowego w dziewięćdziesiątym czwartym roku.
Czesi pokażą w Bydgoszczy jedną ze swoich największych oper, Jenufę. Ten tytuł wszedł ostatnio na afisz poznańskiej sceny operowej, ale organizatorzy Bydgoskiego Festiwalu Operowego postanowili postawić na zagraniczną produkcję.
Narodni Divadlo z Brna to teatr, w którym odbyła się prapremiera tej opery Janaczka, więc y, trudno byłoby nie skorzystać z takiej gratki, jak właśnie premiera kolejna tej opery w tymże teatrze. A ta premiera dosłownie odbyła się kilka miesięcy temu. Narodni Divadlo było już na naszym, mówię tu o Brnie, było już na naszym festiwalu, tak więc z przyjemnością zaprosiliśmy ten zespół, a z niekłamanym uznaniem mogę powiedzieć, że oni to zaproszenie przyjęli bardzo serdecznie.
Na koniec festiwalu operowego widzowie zobaczą aż dwa spektakle chińskiego baletu z Szanghaju, który do Bydgoszczy przyjedzie bezpośrednio po występach w Paryżu z tytułem Jane Eyre.
Ten zespół przyjeżdża wyłącznie do Bydgoszczy, jedynie na nasze zaproszenie, na dwa spektakle, które zamkną tegoroczny festiwal i jest zespołem no, z najwyższej półki. W sprawę zaangażowała się ambasador Chin i tutaj tą drogą składam jej serdeczne podziękowanie, bo ta pomoc polega również na przejęciu części kosztów, szczególnie kosztów przelotu zespołu z Chin do, do Bydgoszczy. No, logistycznie nie jest to łatwe, ale myślę, że poprzednie edycje festiwalu udowodniły, że z takimi problemami potrafimy sobie poradzić.
Bilety na Bydgoski Festiwal Operowy można rezerwować od poniedziałku, czyli czternastego marca. Warto się spieszyć, bo festiwal cieszy się co roku niesłabnącym zainteresowaniem. Więcej informacji kulturalnych codziennie na stronie internetowej T V P trzy Bydgoszcz. A ja spotkam się z Państwem już za dwa tygodnie w Telewizyjnym Centrum Kultury. Do zobaczenia.